Wystawiasz mieszkanie dla każdego i przez ostatnie tygodnie była cisza? No ale gdzie ja popełniłam w ogóle błąd? Mam ładne mieszkanie, zdjęcia też niczego sobie. No okej, ale czy w ogóle zastanawiałeś się nad tym, komu chcesz sprzedać to mieszkanie? Cześć, to Agnieszka Kądziela. Pokazuję kulisy rynku nieruchomości od środka, a dzisiaj opowiem Ci, jak w pięciu prostych krokach znaleźć idealnego kupca na Twoje mieszkanie. Zacznę od tego, że Twój klient docelowy to nie każdy z kasą. To konkretna osoba. Na przykład mieszkanie przy szkole równa się rodzina z dziećmi. Centrum miasta, młody singiel lub pary. Po drugie metraż. Ile metrów kwadratowych ma Twoje mieszkanie? Jeżeli mam mieszkanie, które ma na przykład dwadzieścia pięć metrów, to prawdopodobnie sprawdzi się ono idealnie dla studenta albo dla inwestora. Po trzecie, jaki jest stan Twojego mieszkania? Jest ono do remontu? Wtedy raczej spodoba ono się bardziej inwestorowi albo majsterkowiczowi. A jeżeli jest po remoncie, prawdopodobnie będzie mówili na przykład o rodzinie albo o osobach, które po prostu chcą już wejść na gotowe. Cena to jest tak zwany profil finansowy. Czy nasze mieszkanie wystawiamy za trzysta tysięcy złotych, to prawdopodobnie będzie dla kogoś pierwsze mieszkanie. A jeżeli wystawiamy na przykład naszą nieruchomość za sześćset, osiemset tysięcy złotych, to już raczej będzie budżet dla bardziej wymagającego klienta. Po czwarte, okolica. Co się znajduje dookoła naszego mieszkania? Centrum miasta, rynek, czy może na przykład obok naszego mieszkania znajduje się plac zabaw, znajdują się szkoły. A teraz najważniejsze, dopasuj do tego wszystkiego marketing. Jedno proste pytanie, do kogo ja w ogóle sprzedaję? Na przykład rodzina będzie szukała bezpieczeństwa i przestrzeni. Z kolei singiel będzie raczej szukał stylu. A teraz ty, drogi słuchaczu, zaobserwuj mnie po więcej strategii dobrej sprzedaży nieruchomości.